Witamy na skoczni w Falun. Przed nami ostatnie oficjalne treningi przed konkursem drużynowym Mistrzostwo Świata. Jak co dzień wieje dosyć mocno, natomiast w tej chwili jeszcze nie są podniesione siatki, więc na pewno ten wiatr będzie mocno ograniczony. Początek oficjalnych treningów o godzinie 17. Zaplanowane są 3 serie, jednak będą one raczej krótkie. Wielu zawodników nie wystartuje. W polskiej ekipie zabraknie Kamila Stocha, Piotra Żyły, Klemensa Murańki. W innych ekipach też prawdopodobnie nie zobaczymy skoczków z czołówki. Głównie rywalizować dzisiaj będą zawodnicy niepewni miejsca w składzie na jutrzejsze zawody drużynowe. Tutaj wieje dosyć mocno, ale powinna się sytuacja bardzo poprawić, jak zostaną podniesione siatki.
Ett stycke bara. Fyra killarna igen. De här utsikten så har vi något lite att välja på.
Nastroje w polskiej drużynie całkiem dobre, optymistyczne. Miejmy nadzieję, że jest szansa na medal w jutrzejszym konkursie. Oczywiście wszyscy muszą skoczyć na maksimum możliwości, skoczyć jakieś swoje dobre skoki, a wówczas jest szansa na nawiązanie walki. Czekamy na oficjalny trening.